No, dzisiaj mamy przyjemność gościć część stowarzyszeń z Bogatyni, mający na celu przygotowanie takich warsztatów. To jest pierwsze spotkanie z cyklu serii warsztatów świątecznych i nie tylko. Mają na celu integrację naszego lokalnego środowiska, zabawę i przygotowanie ozdób, nie tylko świątecznych, ale i noworocznych, a może już z okazji Dnia Babci i Dziadka. Korzystając z okazji, chcemy po prostu świetnie się razem bawić i popracować wspólnie.
A skąd taki pomysł?
Pomysł jak zwykle narodził się spontanicznie, z potrzeby wykonania ozdób świątecznych i z potrzeby spotkania się w tym takim okresie przedświątecznym. Każdemu brakuje czasu i to był taki moment, gdzie po prostu się skrzyknęłyśmy i razem spotkałyśmy się przy kilku stołach.
Mówiła pani, że brakuje czasu, ale tutaj jest mnóstwo ludzi.
Czasu brakuje, ale na takie spotkanie i może w takiej atmosferze nie zabrakło chętnych. No i my się z tego akurat bardzo cieszymy, że dopisali i ludzie, i dzieci, i młodzież. Wszyscy się fajnie bawimy.
Panią też nie będę pewnie widział.